Halo, halo, hej, czy, dzień dobry? jestem Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku yy, na kanale, gdzie zgadnijcie, co będziemy robić. Omawiać kolejny odcinek serialu "Sprawiedliwy Witru Miasto, pierwszy w tym tygodniu poniedziałkowy, odcinek 65. Dla mnie odcinek na plus. Yy, wątek prywatny, humorystyczny. Mieliśmy odcinek rzymskiego i lipiec. Wątek prywatny, humorystyczny, próba przekonania pani urzędnik przez bardziej kosmę, bo wiadomo, Damian podchodził do tego bardziej racjonalnie niż kosma. Wiadomo, kosma odpowiada za część komediową trochę tego serialu. I dla mnie ten wątek jak najbardziej na, na plus, chociaż rozumiem, że niektórych mógłby ten wątek odwrócić, ale też. No, jak oglądacie serial, wiecie, ale i stwierdzę oczywistą oczywistość, że yy, ta seria zawsze stała tym, że pomimo poważnych spraw, niektórych, w niektórych odcinkach bardzo, bardzo mocnych spraw, czy też wątków prywatnych, czy mających napięciu, zawsze to stało tym również, że były wplatane wątki humorystyczne. I tutaj, właśnie, pokazano taka na wesoło, że tak powiem. Walka o dziecko, brała przekonanie do siebie pani kurator sądowej w sposób humorystyczny. I w końcu ktoś to powiedział: Co ja wiedziałem od dawna, że w końcu ktoś weźmie y, Kosme i Damiana za parę homoseksualną. I w końcu ktoś to głośno powiedział: że biorą was za parę homoseksualistów. Bo nie wiem, czy to można powiedzieć na G, na YouTube. I mówię, dla mnie ten wątek humorystyczny, takie te są potrzebne, jak najbardziej na plus. Sprawa też ciekawa. Miałem swoje typy. Jeżeli chodzi o tego taksówkarza, że po prostu moja pierwsza teza była taka, że po prostu ktoś ogarnął jego sposób na życie, że żyje z tych słuczek i po prostu ktoś <laughs> się zemścił za to. I się zemścił za to. Yy, a jednak wyszło tak, że to po prostu było ta zemstwa, zemsta za zabójstwo. żony. Yy, jak oglądaliście, to wiecie o co chodzi. Z mojej strony to dziś tyle. Kurde, czekajcie, bo z mojej strony to dziś tyle. Odcinek dzisiaj. Odcinek dzisiaj wyszedł krótki, ja sam jestem w szoku, że taki krótki Ale tak jak mówię, tutaj omawiam moje odczucia yy, Moje odczucia, moją opinię, więc Kurde, przepraszam, że się tak zacinam, ale coś tu patrzę, bo mi się nie zgadza yy, Jeszcze raz yy, Na dziś w odcinku to tyle Bo to, tak jak mówię, wyszło krótko, ale tutaj jakby wiesz, wiecie Omawiam moje odczucia Mówię, według mnie odcinek na plus, sprawa ciekawa, wątki prywatne poruszone w sposób zabawny, gdzie powtórzę się po raz kolejny, takie wątki w tego typu serialach też są potrzebne, żeby odpocząć od tych spraw poważnych. Zapraszam na odcinek jutrzejszy, trzymajcie się, narka!